W Płocku odbyła się dwudniowa konferencja pod nazwą Pszczoły w życiu człowieka – bioróżnorodność i ochrona. Orlen i Mazowiecki Ośrodek Doradztwa Rolniczego współdziałają przy wzbogacaniu środowiska naturalnego w rodziny pszczele od 2017 roku, kiedy na terenach przy Orlenie pojawiły się pierwsze ule. Orlen posiada także pasieki pszczele w spółkach grupy kapitałowej w Niemczech oraz Czechach. Jak radzą sobie pszczoły w pasiekach Orlenu?
One sobie bardzo dobrze radzą ze względu na fakt, że po pierwsze my jako Orlen, jako jedno z działań odrębnych w ogóle zrobiliśmy inwentaryzację przyrodniczą. W myśl tej inwentaryzacji przyrodniczej okazało się, że tutaj jest sporo gatunków, w tym także chronionych, zarówno w elemencie flory, jak i fauny. Po trzecie, zaczęliśmy projekt wysiewania łąk kwietnych. To spowodowało, że znajomość po pierwsze tego, co nas otacza, po drugie łąki kwietne, które są ekousługą systemową, też stanowią istotny element uzupełnienia tego projektu związanego z odbudową chociażby populacji pszczół miodnych. Ta dwudniowa konferencja służy propagowaniu wiedzy na temat pszczół, ale ja bym ją rozpatrywał na kilku płaszczyznach. Pierwsze, tej informacyjnej, o której powiedziałem, czyli poszerzenie wiedzy na temat roli, istotności pszczół w ekosystemach. Druga płaszczyzna jest płaszczyzną stricte naukową, czyli mamy dostać wiedzę, czy na tym terenie silnie przekształconym, zurbanizowanym, przemysłowym pszczoły są w stanie wyżyć, znajdą pokarm, rośliny miododajne. Po trzecie, jak od strony jakościowej i zanieczyszczeń wygląda efekt ich pracy w postaci miodu. I trzecia płaszczyzna to jest płaszczyzna mająca na celu wymianę informacji i integrująca środowisko pszczelarzy.
Konferencja skierowana była do uczniów szkół ponadpodstawowych, którzy kształcą się na kierunkach biologicznych i przyrodniczych. Zatem czego dowiedzieli się uczniowie?
Są bardzo potrzebne do produkcji miodu, ale nie tylko. Także do ochrony środowiska, ponieważ zapylają kwiaty i inne rośliny.
Mi się bardzo podobała wypowiedź pani Natalii na temat, jak zainteresowała się pszczelarstwem na przykład, że no, tym bardziej nie było u niej w rodzinie nikogo z pszczelarzy i mogła się sama zdobyć tą wiedzę i mimo że nie znalazła właśnie żadnego pszczelarza, który mógłby jej wszystko pokazać, no to jeździła na różne konferencje i się wszystkiego dowiedziała.
Miód produkowany w pasiekach należących do Orlenu nie tylko spełnia wszystkie wymagania jakościowe, ale zdobywa także nagrody.